Dawno temu, już mogę mówić, tak?
Tak, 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 oczywiście.
Dawno, dawno temu robiłem specjalizację z farmakologii i zielarstwa. O lekach wiem trochę więcej niż przeciętny lekarz.
Mhm. Mhm.
Wiecie, ile kosztuje leczenie amantadyną?
Tak.
2 zł 3 grosze na jednego pacjenta.
Jeszcze raz możesz to powtórzyć? Uważajcie, kamraci.
2 zł 3 grosze. To jest tak, Wireżytka, opakowanie amantadyny 50 tabletek po 100 mg. To jest tak, daj Wiregyt K, to jest amantadyna, 50 tabletek po 100 mg, starcza na 10 do 12 chorych na to tak zwane przeziębienie.
Wigeryt K, tak? Dobrze pamiętam? K, tak. Mhm.
Podaje się raz dziennie 100 mg. Tam mogą być jakieś objawy uboczne, ale tak, 4 do 5 dni. Jedno opakowanie kosztuje 20 zł 28 groszy. Podzielcie to na 10.
A wiesz, ile kosztuje już na czarnym rynku? Dlatego, że fabryka w Pabianicach, która robi amantadynę, ma
Nie wiem. Znaczy to, co ja mówię, jest węgierskie.
A, widzisz, więc polski lek, który jest eksportowany za granicę, bardzo ciężko go w Polsce kupić, bardzo ciężko. Jedno opakowanie tej amantadyny kosztuje już w tej chwili 99 zł.
No ale to Wireżytka normalny, czasami dostępny, rzadko dostępny, jest dla mniej więcej 10 lub 12 pacjentów. Jeżeli dla 10 pacjentów kosztuje to 2 zł 3 grosze dla pacjenta.
A powiedz mi, a jaką masz świadomość, jakbyś chciał pozyskać taki lek, taką amantadynę, jesteś w stanie ją sprowadzić z fabryki, z hurtowni, z Węgier?
To nikt na tym nie zarobi. Nie, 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 nie. To jest coś takiego.
No.
Pojedynczy człowiek nie jest w stanie sprowadzić.
Mhm.
Czasami hurtownie to mają. To się stosuje obecnie u nas najczęściej przy leczeniu choroby Parkinsona. Daje się wyższe dawki.
Tak, tak.
Daje się wyższe dawki, daje się tam 4 razy 100. A takiemu zagrypionemu młodemu daje się raz dziennie 100, staremu tak po 65 to raz na 2 dni nawet wystarczy. I to wystarcza. Tylko tak, jak prezydent Trump zaczął mówić coś o amantadynie, to mu Twittera i Facebooka skasowano, nie?
No na tym się interesu biznesu nie zrobi, no.
Teraz nasi zaczęli mówić, nasze władze obecne, znaczy nasze władze narodu wybranego rezydujące w Polsce, zaczęli mówić o tym, że jakieś badania na temat leczenia.
Ci, co nami rządzą, ci, co nami rządzą, tak.
Bo w zasadzie przez ostatni rok nic nie mówiono na temat leczenia tej całej grypy sezonowej, tylko od razu pod respirator i do piachu. No bo w zasadzie, wiecie, przez Jeżeli się nowego, zdrowego człowieka podłączy pod respirator, to on tak po 2 tygodniach bycia pod respiratorem, to ma jakieś 15% szans, że będzie żywy.
Mhm.
Wiecie, jak to wygląda? Mój teść umierał 4 miesiące na respiratorze. Wiem, jak to wygląda. Pompują powietrze do płuc i wypompowują. Bronicie się. No to właśnie zwiotcza. Jesteście zacewnikowani, macie rurę w gardle, pulsoksymetr na palcu, na ręku.
Płytką sedację, tak?
Na ręku trzeba dać tyle, żebyście byli zwiotczeni.
Tak.
I trzeba liczyć na to, że się przydarzy jakieś zakażenie. Aha, co do zakażeń. Ostatni antybiotyk wprowadzono na rynek w roku 1988, 33 lata temu. Pamiętacie zapewne Noce i dni, książkę lub film. Był taki Bogumił, wyszedł, zawiało go i nie ma Bogumiła.
Tak, tak.
Dawno, dawno temu na zapalenie płuc się umierało. Później wprowadzono penicylinę i później najgłupszy stażysta mógł wyleczyć zapalenie płuc. Później u nas zaczęto używać antybiotyki bez opamiętania. Te szczepy, które były wrażliwe, wyzdychały, te, które zostały, są niewrażliwe. No i w zasadzie na zapalenie płuc znowu można umrzeć. Poza tym tak, jeszcze jedno, o tych szczepionkach. Jak ktoś się ma dać zaszczepić, podpisuje cyrograf, że nie będzie później miał wątpliwości. Wiecie, jak uczono mnie farmakologii, było coś takiego talidomid.
Mhm.
Panie doktorze Matyja, który chcesz przysługiwać, sprawdź, co to było. Firma Grünenthal <clears throat> niemiecka opracowała lek na wymioty ciężarnych, bo te baby żygają jak koty. I wszystkim bardzo smakowało. Poczekajcie, muszę się napić. Z tym, że okazało się, że później
Zniekształcenia kończyn, braki i tak dalej, tak.
ta firma <clears throat> jeszcze istnieje, ale trochę zapłaciła. I to nieprzebadanych rzeczy się nie daje. Badania <clears throat> jakichkolwiek leków to się przeprowadza parę lat. A tu jest coś niesprawdzonego. I to nie jest tak, że dajemy, dajemy, dajemy. Jeszcze no jeżeli się stosuje szczepionki, to wiecie, jak pogryzie was wściekły pies, To powinniście wziąć, bo jeżeli nie weźmiecie, to pójdziecie na 100% do piachu.
Mhm. Wścieklizna.
A jeżeli jest jakaś grypa, wiecie, ja się bawię medycynę prawie 40 lat.
Mhm.
Nie chodzę w maseczce, bo może mi zaszkodzić, słyszycie jak kaszlę?
Tak, tak, tak.
I nie dam się zaszczepić, bo wiem, co mi może grozić i po prostu nie. A ci, którzy bardziej wierzą telewizji, wyskoczy jakaś pani Monika Olejnik, na przykład wasza ulubiona redaktorka, i bije brawo jak foka, no to jak wierzą, to niech się dadzą zaszczepić.